Piękna sprawa, że ludzie marnują czas na łażenie po ściankach, jak można sobie na drzewo wyleźć i ściąć. Te konary tam wlazłem tam do góry i upieprzyłem tego konara. Godzinę tam się siedziałem, bo kurczę, wleźć tam nie było wcale tak prosto. A mam takie śliskie buty, że tam jest lodowisko. Oczywiście jestem w uprzęży jestem, nie? I sobie pomagam też dodatkową liną. O. Także to jest moja dodatkowa lina równoległa, ona też mi bardzo dużo pomaga i tam wlazłem. No, ja już tam wyżej jeszcze raz nie będę wchodził. Najgorsze mam za sobą. Teraz tylko do tej kępy tam wejdę, usadowię się i będę ciął. Gdzieś na wysokości 3,5 metra. Stawiłem przyczepę, aby mieć łatwiejsze wejście i tu nawet spokojnie się da wejść. Bez liny. Lina się przydała do schodzenia. Tam jest fajna baza, świetne miejsce, gdzie można się dobrze rozłożyć. Tam będę go ciął. Także przygotowuję się teraz do kolejnej części. Będę ścinał tam wyżej już motorową piłą tą całą górę. W jednym kawałku. Pójdą dwa cięcia. Tam wyżej jedno i później drugie tu na dole. No to jestem u góry. Usadowiłem się. Sporo czasu mi trwało przygotowanie, ale nie śpieszyłem się, bo deszcz dzisiaj i ślisko to strasznie. Już dwa razy się poślizgnąłem tutaj. Na szczęście jestem cały czas na asekuracji, dbam o to. No i zaczynamy ciąć. Przerwa numer 2 na upadek. On już idzie powoli. A właściwie jakby była druga osoba, tam dalej tą linę by zaczepiła i pociągnęła, to by to poszło. Idzie. Poszedł. Szkoda, że udłupało się takie coś, ale spoko. A, myślałem, że pójdzie bliżej, a sporo poszedł. No i ścięty orzech. Teraz obrabiamy go. Lecimy. Rozprawimy się z tym orzechem teraz.
Kolejny dzień walki z orzechem. Nasz super bohater niestety, ale zrobił mi krzywdę. Przez nieuwagę sobie przyciąłem palca, 4 szwy, to mnie to kosztowało kilka dni odpoczynku. No i dzisiaj wracamy. A teraz chcę dać Stihla. Minimalnie grubszy, 1,3 mm. Zamiast tego, tylko że duro, tak? Widia mocniejszy. 200 by kosztował. Zobaczymy. Dobra, łańcuch założony. Łańcuch widiowy zamiast starego chińskiego łańcucha, który dostarczony został z tą piłą. Zobaczymy, czy będzie poprawa. Mam nadzieję, że będzie szło o wiele łatwiej. Różnica jest niesamowita. Widać to po długości wiórów. Wiór z łańcucha widiowego, a tamten drobny pył to z poprzedniego łańcucha. Dobra, lecimy z tym. Zobaczymy, nie chcę popełnić błędu z wyłamaniem się dużej ilości drzewa, tak żeby nie było takiego wydzioru. Więc spróbuję jak najwięcej popiłować. Nie wiem, czy mi sięgnie prowadnica aż tak daleko, ponieważ przy głębszym usytuowaniu prowadnicy się tam trochę niestety, ale zacina, nie? Miałem słuchawki, piła chodziła, ale poczułem. Włączyłem pękanie pod stopami. Także już jest, już idzie. Poczułem to. Odsunę trochę mój sprzęt.
Tutaj stał mój obiektyw i tutaj nic się nie stało. Trochę poleciał mi blisko samochodu, nie spodziewałem się, że pójdzie w tą stronę aż tak mocno. No ale dobra, konar jest wysoko. W razie czego mogę go podnosić. Może się, nie wiem, może się do czegoś to się przyda.
Jakby nie było 70.
70. Tu jest taki fajny prosty, tu taki... On nie jest taki okrągły, taki bardziej zaokrąglony czworobook. Piła mi się zaklinowała. No to lecimy na ratunek. Uratowana.